Mała Kicia wstaje rano, rozciąga się pod kocem z mamą, ale słyszy głos znajomy, to jej tata wraca z drogi. Kicia biegnie, ogon w górze, dzieci klaszczą w radosnym chórze. Przytula się, mruczy cichutko, miłość w sercu, jak ta nutka. Dzieci tańczą po dywanie, tata śmieje się, cześć kochanie. Kicia mruczy, tuli łapki, to najszczęśliwsze poranki. Kicia biegnie, ogon w górze, dzieci klaszczą w radosnym chórze. Przytula się, mruczy cichutko, miłość w sercu, jak ta nutka. Kiedy jesteśmy razem wszyscy, dom się zmienia w świat baśniowy, czysty. Bo miłość rośnie w ciepłych słowach, nawet Kicia to rozpozna. Kicia biegnie, ogon w górze, dzieci śmieją się, aż echo burzy. Tata tuli ją jak skarb najdroższy i dzień staje się bajecznie prosty.